Jednogłośne poparcie. Drugi dzień matur.
Ciężkie były zadania. Ciężkie były zadania.
MZK testuje nowe autobusy.
Duży jest i wygodny, dużo miejsca.
Kronika Lubuska, Michał Szpak, dzień dobry. Niespodzianki nie było. Rada Miasta jednogłośnie poparła deklarację w sprawie połączenia miasta i gminy oraz dołączony do uchwały projekt kontraktu zielonogórskiego. W ratuszu nie brakowało emocji, wątpliwości i pytań. Po dyskusji radni 22 głosami za poparli deklarację i kontrakt. W ratuszu pojawili się również przeciwnicy łączenia. Były okrzyki sprzeciwu i transparenty.
Nikt nie miał wątpliwości, że dzisiejsza nadzwyczajna sesja Rady Miasta przyciągnie do ratusza nie tylko miejskich radnych.
Ja od początku cały czas jestem przeciwko, także no nie mogło mnie tutaj brakować dzisiaj.
Na Starówce pojawili się przeciwnicy procesu łączenia, niektórzy z gminnych radnych, mieszkańcy i przedstawiciele zespołu do spraw przeciwdziałania likwidacji gminy. Dziękuję bardzo. Jeszcze przed wejściem do ratusza zielonogórscy radni próbowali wytłumaczyć mieszkańcom gminy, że na procesie łączenia nic nie stracą.
Czy nie jest też tak, że ten rozwój miasta jest uwarunkowany rozwojem gminy i na odwrót?
Jednak ci, którzy w rękach trzymali transparenty z czerwonym napisem, byli nieugięci.
Uważam, że nie będzie po prostu tak, jak jest dzisiaj. Tyle.
Ta nadzwyczajna sesja to wyraźny gest radnych w kierunku mieszkańców gminy. Deklaracja i kontrakt zielonogórski mają dać gwarancję, że wszystkie zapisy, które się w nim znalazły, zostaną dotrzymane.
Podejmujemy deklarację, która ma pokazać, że Rada Miasta respektuje, akceptuje te zasady połączenia. Dzisiaj mamy przekonać jeszcze tych mieszkańców, którzy są nieprzekonani, którzy się wahają. Są ostatnie 2 tygodnie, żeby to zrobić, więc róbmy wszystko, żeby każdą szansę wykorzystać.
Sesja rozpoczęła się od wystąpień przedstawicieli Gminnego Komitetu na Rzecz Połączenia Miasta i Gminy. Przewodniczący komitetu Stanisław Iwan podkreślał, że na naszych oczach tworzy się historia i że tylko zgodny proces połączenia może dać gminie i miastu spokojną, lepszą przyszłość.
Miastu, jak i całej aglomeracji, całej społeczności naszej jest potrzeba dania bodźca, dania impetu do szybszego, dynamiczniejszego rozwoju.
Wiele emocji w ratuszu wzbudziło wystąpienie Mariusza Rosika, byłego wiceprzewodniczącego gminy, który został odwołany z funkcji po tym, jak poparł proces fuzji.
Były tylko argumenty ze strony miasta, ze strony gminy nie było żadnych argumentów ani kontrargumentów, tylko było nie, nie, nie.
Było ciche powiedzenie, idziecie na spotkania, nie rozmawiajcie, nie zabierajcie głosu.
Po wystąpieniach miejscy radni pytali o szczegółowe zapisy kontraktu. Wszystkie wątpliwości na bieżąco wyjaśniał Kazimierz Łatwiński, jeden z inicjatorów deklaracji.
W 11 punktach Rada Miasta przyjmuje w tejże deklaracji zobowiązania.
Radni pytali o podatki, wyrównanie pensji dla nauczycieli i przedszkola. Odpowiedzi były konkretne i wynik głosowania jednoznaczny.
Proszę bardzo, kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki, włączenie przycisku. Kto jest przeciwny? Kto wstrzymał się od głosowania? Dziękuję, proszę o wynik. 22 głosy za.
Prezydent Zielonej Góry Janusz Kubicki podkreślał, że kontrakt zielonogórski to dokument, który powstał z myślą o mieszkańcach gminy. Gwarantuje im takie same warunki funkcjonowania w nowym, większym mieście, jak mieszkańcom Starej Zielonej Góry.
On jest taki, że zabezpiecza interesy mieszkańców gminy, nie zabezpiecza interesów radnych, włodarzy gminy, bo tych akurat uważamy, że zabezpieczać nie powinniśmy.
Zaraz po zakończeniu nadzwyczajnej sesji prezydent z grupą radnych ruszyli do gminy, aby spotkać się z mieszkańcami, dokładnie do Nowego Kisielina.
Drugi dzień matur, czas na matematykę obowiązkową dla wszystkich abiturientów. Jak twierdzą tegoroczni maturzyści, było trudniej niż poprzednimi laty. Odwiedziliśmy dziś zielonogórską siódemkę i zapytaliśmy o wrażenia z rzekomo najważniejszego egzaminu w życiu. Dziś przewidywania, wyniki poznamy w czerwcu.
Emocje po 3 godzinach spędzonych nad maturalnym arkuszem z zadaniami z matematyki powoli zaczynają opadać. A maturzyści zaczynają analizować problemy, jakie postawił przed nimi rzekomo najważniejszy egzamin w życiu.
Dużo funkcji kwadratowej, liniowej, dużo geometrii. Powtórzyły się ciągi arytmetyczne, ciągi geometryczne. Zadanie z logarytmu, oczywiście z procentów. Ogólnie skomplikowane.
Po prostu ciężkie były zadania.
Na szkół zaocznych, tak jak na dziennych, to by może lepiej by to poszło.
Matematyka to obok języka polskiego i obcego języka nowożytnego obowiązkowy przedmiot na maturze. Żeby zdać, wystarczy 30% punktów z każdego z nich.
No właśnie godzinę przed czasem skończyłam i tak to mnie trochę obawiam się tego, że może jednak jakaś podpucha w tym była.
Mało się przygotowywałem, szczerze mówiąc, nie miałem jakoś tak motywacji chyba do tego, ale mam nadzieję, że 15 punktów się uzbiera i że te 30% jakoś dam radę.
Nie był dosyć trudny. Wydaje mi się, że podstawowa wiedza, którą nabyliśmy, pomogła mi do tego, żeby osiągnąć pozytywne efekty. Jestem zadowolona, tak, tylko że troszkę zmęczona.
W gmachu zielonogórskiej siódemki do egzaminu oprócz licealistów przystąpili jeszcze uczniowie PSKK. Przed wszystkimi jeszcze egzaminy ustne, ale na razie w głowach wrażenia po matematyce.
Ogólnie pytania, no wiadomo, powtarzają się, ćwiczyliśmy to jednak No stres i mało czasu mi się wydaje.
Była trudna, ponieważ rozwiązywałem arkusze z poprzednich lat i w tym roku naprawdę była trudna. Przykłady po prostu były dość skomplikowane i skomplikowanie opisane.
Polski też mnie wczoraj zaskoczył, więc <laughs> liczę na języki, to może zdam. <laughs> Tak, jeżeli będzie jedna poprawka, to będę szczęśliwa, jeżeli będą dwie poprawki, to powtórka za rok, ale liczę na to, że nie będzie powtórki.
Wyniki egzaminów maturalnych w ostatni piątek czerwca. Maturzysta, który nie zda jednego z egzaminów, ma prawo do poprawki pod koniec sierpnia.
Dopalaczowi i dilerzy pod stałym nadzorem. Zielonogórski Wydział do Walki z Przestępczością Narkotykową na bieżąco monitoruje podejrzanych o sprzedaż środków zabronionych. To poskutkowało. Policja przejęła dostawę dopalaczy i zapobiegła ponownemu wznowieniu handlu środkami odurzającymi.
Kilka tygodni temu w jednym ze sklepów zostały ujawnione tego typu środki. Sklep ten został zamknięty. W ostatnim czasie policjanci uzyskali informację, że ponownie do tego sklepu mogą te środki zostać dostarczone i może się tam rozpocząć ponowna ich sprzedaż. Na miejscu policjanci zatrzymali trzech mężczyzn, którzy tego właśnie dnia dostarczali ponad 200 opakowań środka zabronionego przez ustawę o przeciwdziałaniu narkomanii. Mężczyźni ci zostali przesłuchani, zostały wykonane z nimi czynności procesowe. Natomiast środki te zabezpieczono do dalszych czynności. Zabezpieczone środki, czyli tak zwane dopalacze, opatrzone są etykietami z dziwnymi nazwami, dziwnie brzmiącymi nazwami, na przykład rozpałka do pieca koloru żółtego, czy substancja barwiąca piasek na kolor żółty. Także takich nazw dziwnie brzmiących możemy się spodziewać. W tym miejscu apelujemy do rodziców, do opiekunów, do wychowawców, aby zwracali uwagę na to, jakie rzeczy, jakie przedmioty mają nasi podopieczni, mają nasze dzieci, jak również czym interesują się na stronach internetowych, gdyż te środki są również dostępne właśnie w internecie na różnych portalach aukcyjnych.
Strategia rozwoju Polski Zachodniej przyjęta przez Radę Ministrów. Dokument określa wspólne cele rozwojowe pięciu województw: lubuskiego, dolnośląskiego, opolskiego, wielkopolskiego i zachodniopomorskiego. Główną osią makroregionu Polski Zachodniej jest Odra. W oparciu o nią realizowane będą kolejne kluczowe zadania. Strategia obejmuje też inwestycje drogowe, wśród nich dokończenie trasy S3 oraz rozbudowanie oferty gospodarczej makroregionu.
No to będziemy ustalać te priorytety.
Ten dokument to owoc współpracy pięciu regionów, które stanowią o sile Polski Zachodniej.
Proszę Państwa, rząd przyjął strategię Polski Zachodniej, dokument oczekiwany.
W 2012 roku grupa ekspertów z Lubuskiego, Opolskiego, Dolnośląskiego, Zachodniopomorskiego i Wielkopolskiego rozpoczęła pracę nad opracowaniem dokumentu, który określi wspólny mianownik regionu.
Ta współpraca ponadregionalna jest konieczna.
Eksperci postawili na Odrę. Polska Zachodnia to region dorzecza Odry.
Zgodnie z zapisami dokumentu region otwarty, atrakcyjny, mobilizujący, kreatywny i współpracujący.
Strategia Polski Zachodniej została przyjęta w wersji przez nas projektowanej z takimi założeniami, na których nam najbardziej zależało, aczkolwiek w pierwszej wersji, pamiętam, mieliśmy tam ponad 20 projektów kluczowych. Ostatecznie musieliśmy zweryfikować swoje oczekiwania do 8 dużych projektów.
Ta współpraca ma się przełożyć na wykorzystanie potencjałów makroregionu w takich dziedzinach jak infrastruktura transportowa i energetyczna, oferta gospodarcza, turystyka, nauka i innowacje.
Do tych projektów należą sieci energetyczne, centra medyczne, Odrzańska Droga Wodna i ósmy projekt, który jest najbardziej taki jeszcze mglisty i najmniej uzgodniliśmy, a mianowicie projekt dotyczący współpracy ośrodków akademickich i przedsiębiorców w celu komercjalizacji wiedzy.
Główną osią makroregionu jest Odra, ale oprócz transportu rzecznego strategiczną rolę na ścianie zachodniej odgrywa trasa szybkiego ruchu S3. Rozwój infrastruktury drogowej ma się przełożyć na współpracę głównych miast makroregionu z takimi partnerami jak Warszawa, Katowice oraz Berlin, Praga i Wiedeń. Przyjęcie strategii wypracowanej przez sąsiadów z zachodu daje zielone światło do realizacji szeregu kluczowych inwestycji. Te będą finansowane głównie z pieniędzy zewnętrznych. Kwoty potrzebne do realizacji tych zadań nie zostały jeszcze oszacowane.
Mercedes Conecto w nowej odsłonie zaprezentował się zielonogórzanom. Ulepszona wersja Euro 6 przez 2 tygodnie będzie testowana przez kierowców i pasażerów MZK na liniach 0, 8 i 80. Przegubowiec nie jest hybrydą, ale jest bardziej ekonomiczny. Conecto G może pochwalić się mniejszą o 10% emisją spalin. MZK wypróbuje nową wersję autobusu, ale nie zanosi się na jej stały pobyt we flocie Miejskiego Zakładu Komunikacji.
To właśnie biała strzała, która od wczoraj przemierza główne ulice Zielonej Góry. Testowany Mercedes budzi spore zainteresowanie wśród pasażerów MZK.
Bardzo ładny autobus, bardzo mi się podoba, ale nie miałam szczęścia jeszcze nim jechać, bo jest za mało takich autobusów.
Niestety tylko jeden, ale okazji do wypróbowania go nie powinno zabraknąć. Conecto G do 16 maja będzie kursował w Zielonej Górze w dni robocze na liniach 0, 8 i 80.
Dzisiaj na przykład na ósemce, jutro również będzie jeździł na ósemce, wczoraj jeździł na zerówce. Tak jak pan powiedział, to jest biała strzała, więc jest to biały autobus. Jeżeli ktoś chciałby dowiedzieć się, na jakiej linii, o której godzinie będzie, na jakim przystanku, to prosimy o telefon do dyspozytora.
Ci, którzy już spróbowali, nie żałują.
Przede wszystkim duży jest i wygodny, dużo miejsca. No co jeszcze mogę powiedzieć?
Podobno mniej pali, to dobrze?
A bardzo dobrze, <laughs> bardzo dobrze, że mniej pali.
Conecto G z ekologicznym silnikiem Euro 6 spełnia najbardziej rygorystyczne normy ochrony środowiska.
Producent tych autobusów deklaruje, że to jest nowy model silnika, że te silniki są bardziej oszczędne i oszczędzają w granicach do 10% w porównaniu do autobusu z silnikami Euro 5. Chcielibyśmy się przekonać, czy to tak jest naprawdę.
Nowa technologia zaskoczyła samych kierowców.
No nie mam pojęcia. Mechanizacji nawprowadzają.
Przygoda z tym modelem będzie jednak tylko tymczasowa.
Bo Zielona Góra przymierza się do takiego dużego projektu unijnego i chcielibyśmy, żeby z tego rozdania 2014-2020 miasto pozyskało środki na autobus elektryczny i nastąpiła wymiana całego taboru z taboru tradycyjnego napędzanego silnikami diesla na autobusy o napędzie elektrycznym.
Pamiętajmy, że przejazd nowym przegubowcem nie jest darmowy i nie zwalnia nas z zakupu biletu.
Lubuskie, tu jest moje miejsce na ziemi. To hasło tegorocznej edycji Dni Województwa Lubuskiego. Imprezę tradycyjnie zaplanowano na koniec czerwca, dokładnie w dniach 28 i 29. Dni Województwa to kilka tematycznych wydarzeń, a wśród nich lubuskie klasycznie, na sportowo i filmowo. Gwiazdą imprezy, to już pewne, będzie grupa Genesis, choć bez Phila Collinsa. Dwudniowa impreza odbędzie się w Zielonej Górze, prawdopodobnie na parkingu przy Palmiarni. Urzędnicy dyskutują jeszcze na temat miejsca.
Jest to projekt ostatniego legendarnego wokalisty Genesis, który zastąpił Phila Collinsa, Raya Wilsona. To jest Genesis Classic Orchestra. To jest projekt, myślę, taki idealnie dostosowany do tego typu świąt. Bardzo charyzmatyczny wykonawca, świetna muzyka, 14 muzyków również symfonicznych, więc myślę wielkie, wielkie przeżycie. Będziemy mówić niewiele, ale tak odsłaniamy tajemnicę po części. Będziemy chwalić się naszymi tradycjami filmowymi, bo one są spore. O tym województwie mówi się w środowiskach filmowych i w Warszawie, i w Łodzi, i w Krakowie. Aktorzy ci nasi znani, słynni z ekranów telewizyjnych wspominają i festiwale lubuskie, o festiwalach też będzie, ale także i młodzi aktorzy są coraz bardziej rozchwytywani Na naszym poletku filmowym, także ich też spotkamy. Liczymy na to, że to będzie takie sympatyczne spotkanie.
Lubuskie rusza z winiarską ofensywą od 9 maja do 17 sierpnia. Mieszkańcy Poznania, Drezna, Wrocławia, Kostrzyna i Kołobrzegu będą mogli podziwiać outdoorowe wystawy zdjęć z lubuskich winnic. Wystawy plenerowe to 26 wielkoformatowych zdjęć prezentujących lubuskie winnice oraz ich szczegółowe opisy. Urząd Marszałkowski liczy na to, że inicjatywa przyciągnie do lubuskiego turystów, którzy skuszą się na lampkę naszego wina. Całe przedsięwzięcie kosztuje 54 tysiące złotych.
Oprócz przepięknych zdjęć pokazujących, jak malownicze, kuszące, pełne różnych tajemniczych, ciekawych smaków są nasze winnice, będzie można również przeczytać informacje o winnicach. Tam są podane wszystkie dane teleadresowe. Są podane informacje na temat naszego województwa, na temat szlaku wina i miodu, czyli tego, czym tak naprawdę się chwalimy, z czym ruszamy w świat, czym chcemy zachęcić mieszkańców tych miast, regionów, landów do odwiedzenia, tak, Lubuskiego, do odwiedzenia naszych winnic. Liczymy nie tylko na mieszkańców tamtych regionów, ale również na turystów, którzy przybywają tłumnie do Poznania, do Wrocławia, właśnie na winnicę Wackerbarth, do Drezna i którzy być może zachęceni tymi pięknymi widokami, pejzażami, tutaj widać wizualizację, również zechcą przybyć do nas i rozkoszować się aromatem, smakiem, bukietem lubuskiego wina, naszych przysmaków regionalnych.
Wiosną za zachodnią granicę zachęca Zielonogórzan Polsko-Niemieckie Centrum Informacji Turystycznej. Po drugiej stronie Odry czekają atrakcje na miłośników ogrodnictwa, historii i opery. W blasku tysiąca świec przespacerują się po ogrodzie różanym w Forst, zwiedzą słowiańską osadę, czy w murach dawnego politycznego więzienia posłuchają Fidelia Beethovena.
Ten niesamowity ogród różany w Forście był zaplanowany jako jednoroczna wystawa kwiatów, a został na 100 kolejnych lat. Tegoroczny sezon oficjalnie już rozpoczęty. Pod koniec czerwca między spacerowymi alejkami rozbłyśnie 1000 świateł.
Ta impreza organizowana jest również w formie festynu dla osób dorosłych, dla dzieci. Dzieci będą mogły skorzystać z wielu karuzeli, następnie też z tego koła młyńskiego, dzięki któremu będzie można zobaczyć całą panoramę tego ogrodu.
Festyn zapowiada się również w Dissen. Słowiańską osadę zamieszkuje rodzina, która funkcjonuje zgodnie ze zwyczajami swoich średniowiecznych przodków.
Będzie można popodglądać, będzie można zobaczyć, w jaki sposób tworzone są tkaniny, w jaki sposób tworzona jest biżuteria, specjalne koraliki, Będzie można wspólnie gotować.
Miłośnicy historii muzyki mają natomiast szansę wybrać się do Cottbus na operę Fidelio. Rzecz o miłości i wolności. Widowisko odbędzie się w nietypowym miejscu, byłym zakładzie karnym dla więźniów politycznych.
Byli to na przykład aktorzy, lekarze, wszyscy ci, którzy, pisarze, wszyscy ci, którzy mogli siać w tamtych czas swego rodzaju propagandę.
W tych nieco przerażających murach Fidelio będzie rozbrzmiewał od 28 czerwca do 12 lipca. Więcej na temat imprez po zachodniej stronie Odry na stronie internetowej.
Tak dotarliśmy do końca dzisiejszego wydania Kroniki Lubuskiej. Za chwilę pogoda i sport, a potem powiększenie, na które dziś zapraszam w imieniu Agnieszki Hałas. Ja życzę Państwu dobrego wieczoru. Do zobaczenia.